Zatrzymaj wszystko i poczuj ciszę między uderzeniami Twojego serca. Jest w nim coś, czego możesz nigdy nie zdawać sobie sprawy. Stare, prawie zapomniane wezwanie, które nie pochodzi z zewnątrz, ale z głębokiego miejsca w tobie. To tak, jakby sam oddech niesie sekret, jakby każda inspiracja była zaproszeniem do zapamiętania czegoś, czego twój umysł nie może wyjaśnić, ale twoja dusza rozpoznaje. W tej chwili nic nie jest powszechne. Światło, powietrze, dźwięk, wszystko wydaje się mieć ukryte znaczenie. Jeśli tego słuchasz, nie jest to przypadek, ponieważ niektóre znaki nie docierają do niewłaściwych uszu. Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś żył déjà vu, który rozciąga się na dni, tygodnie, może lata? Jakby niektóre sceny twojego życia zostały napisane przed urodzeniem? Wielu nazywa to przypadkiem, ale starożytni wiedzieli, że jest o wiele więcej. Jest to zapowiedź ostatniego fragmentu, moment, w którym niewidzialny drut, który łączy całe twoje istnienie, zaczyna ściskać, prowadząc do nieuniknionego punktu konwergencji. Jest to linia, w której spotykają się cała twoja przeszłość i wszystkie twoje przyszłość, aby zdecydować o unikalnym miejscu docelowym. Świat na zewnątrz nalega, aby powiedzieć ci, że wszystko jest szansą, że jesteś tylko kolejnym miliardem, że twoje narodziny i śmierć są odizolowane w bezsensownej pustce. Ale co, jeśli to było największe kłamstwo, jakie kiedykolwiek ci powiedzieli? Co jeśli każdy krok, który zrobiłeś, każdy ból, który przeżyłeś, a każda radość, którą żyłeś, został zaprojektowany z dokładnością milimetrową, aby przygotować cię na coś, czego jeszcze nie widzisz? Prawda jest taka, że większość nie jest gotowa go usłyszeć, więc żyją bez uświadomienia sobie, że śpią. Zamknij oczy na chwilę. Wyobraź sobie siebie na opuszczonej drodze, gdzie wiatr wieje z głosami, których nie rozumiesz, ale czuje się. Jest lekki zimno, a nie strach, ale oczekiwania. Horyzont jest ulepszony, a jednak wiesz, że musisz śledzić. W ten sposób zaczyna się wezwanie świętego testu. Nie od trąb lub wielkich znaków, ale z cichym niepokojem, który rośnie każdego dnia, dopóki nie jest niemożliwe. Niektórzy twierdzą, że ostatni fragment jest mitem, opowieść wymyślona, aby zrozumieć niewytłumaczalne. Ale cicha strażnicy, ci, którzy chodzą wśród nas, nie zauważając, wiedzą, że to nie. Wydaje się, że nie przekonują, ale do obserwowania. A kiedy zdają sobie sprawę, że twoja dusza jest gotowa, małe wydarzenia zaczynają wyrównać jako kawałki niewidzialnej łamigłówki. Możesz wywołać szczęście, miejsce docelowe lub szansę, ale w głębi duszy będziesz wiedział, że to żadna z trzech. Prawda jest taka, że nie znajdziesz świętego testu. To ten, który cię znajduje. Wchodzi w najbardziej subtelne fałdy twojego życia, w oczach, które wydają się rozpoznawać coś w tobie, w snach, które nie są tylko snami, w przypadkach, które zaczynają się rozmnażać, aż nie można ich zignorować. Każdy szczegół jest zawoalowanym zaproszeniem do przekroczenia granicy, która oddziela to, czym jesteś od tego, czym się stało, a jednak to dopiero początek. Portal ostatniego fragmentu nie otwiera się na tych, którzy chcą, ale dla tych, którzy chcą stracić wszystko, w co wierzą, dowiedzieć się, co to jest. Kiedy zdasz sobie sprawę, że każda strata, każda ból i każda cisza były w rzeczywistości krokami do tego momentu, zrozumiesz, że nic w twoim życiu nie było na próżno. Stamtąd nie ma możliwości powrotu. Zrobisz już pierwszy krok. Powiedzieli ci, że życie jest kosmicznym wypadkiem, grą ślepych i bezcelowych sił, w których się urodzić i umrzeć, są tylko przypadkowymi wydarzeniami w obojętnym wszechświecie. Ale co, jeśli to było pierwsze i największe kłamstwo, które ci powiedzieli? Co jeśli wręcz przeciwnie? Każda chwila była zaplanowana milimetralnie. Każde spotkanie było ukłonem do miejsca docelowego i każda strata ukryty kluczem? Nie mówię o romantycznych przypadkach lub naiwnych przesądach, ale o świętej inżynierii, która po cichu tka gobelin. Ta prawda nie uczy się w szkołach, ani głoszona w świątyniach, ponieważ grozi rozwiązaniem wszystkiego, co sprawia, że ludzie uwięzili. Większość uważa, że rzeczywistość jest solidna, stabilna i przewidywalna, jako scenariusz, który nigdy się nie zmienia. Jednak starożytni wiedzieli, że świat bardziej przypomina ciekłe lustro i że podczas jego dotykania obraz zmienia się. Zewnętrzne Pisma Święte, napisane w zapomnianych językach, mówią o zasłonie, która ukrywa prawdziwą naturę egzystencji. Ta zasłona nie jest wykonana z materiału ani mgły, ale z wszczepionych przekonań wygodnych prawd, które przyjąłeś, nie zdając sobie z tego sprawy. Kiedy zaczyna się rozrywać, sama struktura jego życia zaczyna się odtworzyć i tam zbliża się święty test. Dominujący paradygmat nalega na przekonanie, że wszystko, co istnieje, można zmierzyć, opowiedzieć i wyjaśnić. Ale co, jeśli najważniejsze rzeczy nie mogłyby zostać uchwycone przez żadne równanie lub widoczne pod jakimkolwiek obiektywem? Co jeśli to, co naprawdę porusza twoje życie, było niewidoczne dla oczu i można je odczuwać tylko w ciszy duszy? Ci, którzy sięgają, nie opisali chwili, gdy zdali sobie sprawę, że wszystkie odpowiedzi, których szukali, faktycznie czekają w nich. I to odkrycie zmienia wszystko. Czy zauważyłeś, że w najbardziej uderzających momentach twojego życia czas wydaje się zachowywać dziwnie? Jakie minuty wydłużają się, a całe lata miną jak oddech? To nie jest złudzenie, ale odzwierciedlenie, w jaki sposób twoja świadomość oddziałuje ze świętą siecią, która podtrzymuje prawdziwe. Rozpoznając to, zaczynasz widzieć pęknięcia na świecie, które kiedyś wydawały się solidne. I dzięki tym pęknięciom prawda zaczyna infiltrować, nawet jeśli próbujesz się oprzeć. Szok tego postrzegania jest przytłaczający.
Najpierw pojawiają się wątpliwości. Czy zwariowałem? Potem pojawia się strach. A jeśli to prawda, co mam z tym zrobić? I wreszcie nadchodzi cicha akceptacja, że po przebudzeniu nie ma sposobu, aby wrócić do snu. To tutaj życie, jak wiedziałeś, zaczyna się rozpadać. Nie dlatego, że wszechświat jest okrutny, ale dlatego, że odbudowuje swoje fundamenty, aby wspierać coś większego. Kiedy rozumiesz, że rzeczywistość jest plastyczna, zdajesz sobie również sprawę, że sama tożsamość, której bronisz z tak dużym przywiązaniem, jest tylko tymczasową refleksją. Imię, zawód, osobista historia. Wszystko to to tylko strój, który dusza nosi przez chwilę. Prawdziwe ja jest poza formą, poza narracjami. Jest to ta esencja, która zostanie przetestowana w ostatnim przepustce i kiedy tam dotrzesz, nic, co jest fałszywe, nie przetrwa. A jeśli uważasz, że rozumiesz, że to wystarczy, przygotuj się. To tylko pierwsze zerwanie, bo jest coś jeszcze głębszego, ukrytego nie w świecie zewnętrznym, ale w samej strukturze twojej istoty. I tam klucz jest ukryty do przejścia przez portal. Ale aby ją znaleźć, będziesz musiał zmierzyć się z historią, której prawie nikt nie odważy się opowie. Przez długi czas, zanim mapy zostały zaprojektowane i przed wzrostem pierwszych miast, istniała linia cichych strażników, którzy niosą z nim jeden cel – zachowanie wiedzy o ostatnim fragmencie. Ta wiedza nie została napisana w zwykłych książkach, ani nie została przekazana na otwartych zespołach. Wyszeptał go w cieniu oznaczony symbolami, które tylko inicjatorzy mogli zrozumieć. Mówi się, że pochodzenie tej wiedzy pochodziło ze spotkania pierwszych ludzi i istot, które nie należały do tego świata, podróżników światła, którzy nauczyli się do źródła. Przez stulecia ludzkość żyła z tym tajnym kodeksem, dopóki nie została ścigana i pochowana pod warstwami strachu i kłamstwa. Przetrwane zapisy mówią o manuskrypcie przechowywanym w zapieczętowanym kamieniu sejfu poniżej siedmiu zamków, położonych w głębi Świętej Góry. Uważa się, że otwierając go, osoba nie tylko czyta, ale jest czytana, jeśli tekst zbadał jego duszę i objawił to, co odważy się wyznać. Dlatego królowie, kapłani i zdobywcy próbowali zniszczyć każdą kopię, obawiając się, że ludzie dowiadują się, że los nie jest przywiązany do prądów władzy ziemskiej. Zniszczenie nigdy nie zostało zakończone, ponieważ zawsze był strażnik gotowy zniknąć w nocy, biorąc nowe ziarno tej wiedzy. Przez wieki było ukryte, chronione przez rozkazy, które infiltrowały własne struktury, które udają, że je zwalczają. Mnisi, podróżnicy, wędrujący muzycy, a nawet zwykli rzemieślnicy byli w rzeczywistości przebrani przez posłańców. Nosili żywy płomień pamięci, wydając kody w 1900 piosenki, rysunki i historie, które wydawały się niewinne.
Najbardziej fascynującą rzeczą jest to, że nawet bez świadomego zrozumienia dusza rozpoznała wezwanie, gdy go usłyszał, jakby coś, co dokładnie obudziło dokładny moment, który właściwy symbol objawił się na jego oczach. Istnieją doniesienia, że w okresach wielkiego chaosu na świecie oryginalny rękopis ujawnia się wybranej, ale tylko po to, aby potwierdzić, że jego dusza jest gotowa na święty test. Ci, którzy nie mogą znieść tej wizji, ostatecznie zapominają o wszystkim w następnej chwili, jakby nic się nie wydarzyło. Ale ci, którzy opierają się i utrzymują świadomość, zaczynają nosić niewidzialną markę, jednocześnie słodką i nieznośną wagę, wiedząc, że w jakiś sposób idą do punktu bez powrotu. Ta historia nazywała się mit, herezja i szaleństwo na przestrzeni wieków, nie dlatego, że była fałszywa, ale dlatego, że była zbyt niebezpieczna dla tych, którzy żyją w kontroli. Wyobraź sobie, że jeśli wszyscy wiedzieli, że istnieje sposób na złamanie koła życia, że istnieje ostatnia brama, po której nie ma powtarzania bólu, nie byłoby armii ani rządów zdolnych do utrzymania łańcuchów. Dlatego wiedza została pochowana wraz ze strachem przed spojrzeniem do środka. Jednak pamięć nie umiera. Ona ją ukrywa. Jest to w snach, które miałeś jako dziecko i nigdy nie zrozumiałeś. Jest to niewytłumaczalne poczucie spotkania z kimś, kogo właśnie znalazłeś. To jest w miejscach, które odwiedzasz po raz pierwszy, a jednak czujesz się, jakbyś przez nich przechodził. To są fragment ci z oryginalnego kodeksu, echa zakazanej historii dotykając twojego życia niemal niezauważalnie, ale nalegającym. A teraz, przed tobą, zaczyna się wyraźniej ujawniać. Nie jako odległa legenda, ale jako żywa obecność. Bo jeśli ta wiadomość znalazła dla ciebie drogę, może to nie być przypadek. Być może jest to ciche ogłoszenie, że niewidzialna marka jest już wygrawerowana na twojej duszy, a to oznacza, że transformacyjna obietnica jest blisko. Jeśli uzyskasz dostęp do tego, co starożytni trzymali z tak dużą gorliwością, twoje życie nigdy nie będzie takie samo. Nie mówię o powierzchownych zmianach, takich jak nowy nawyk lub inspirujące myślenie, które zaginęło następnego dnia. Mówię o głębokiej rekonfiguracji, która wpływa na sposób, w jaki postrzegasz czas, przestrzeń, a nawet siebie. Ostatni fragment kończy nie tylko cykl, ale na zawsze łamie koło powtórzeń. Wyobraź sobie, że pewnego dnia obudzisz się i zdając sobie sprawę, że cały strach, który cię prowadził, już nie istnieje. Nie dlatego, że został pokonany, ale dlatego, że został rozwiązany w zrozumieniu, kim naprawdę jesteś. Ta obietnica nie jest nagrodą dla cnotliwych, ani karą dla tych, którzy popełnili błąd. Jest to nieuniknione wezwanie, które pojawia się, gdy dusza już zgromadziła wystarczająco dużo życia, aby zrozumieć wartość powrotu. Wielu uważa, że oświetlenie jest stałym stanem pokoju, ale prawda jest taka, że bardziej przypomina intensywny błysk, który ujawnia każdy Cień, aby można go było zintegrować. Zmiany nie są świat zewnętrzny, ale obiektyw, przez który go widzisz. A kiedy tak się dzieje, nic więcej nie może uwięzić twojej wizji. Ci, którzy przekroczyli ostatni fragment, opisują wolność, która nie pasuje do słów. To nie tylko brak cierpienia, ale także postrzeganie cierpienia nigdy nie było prawdziwe. Obietnica polega na tym, że zrozumiesz, że nie jesteś oddzielony od niczego lub nikogo i że każda twarz, każda historia, każda łza, którą znalazłeś po drodze, były w rzeczywistości odbiciami w różnych lustrach. To objawienie nie jest wygodne. Jest przytłaczające, ponieważ wymaga porzucenia go do ostatniego śladu tożsamości, którą zbudowałeś. Akceptując ten przejście, dzieje się coś ciekawego. Rany, które kiedyś zdawały się definiować, zaczynają zamieniające się w portale. Ból traci gorzki smak i staje się paliwem na podróż. Błędy nie są już pamiętane jako wady i są postrzegane jako punkty zwrotne, jako tajne skróty, które istnieją tylko dla tych, którzy odważą się spojrzeć głębiej. Właśnie dlatego starożytni powiedzieli, że największy skarb jest przechowywany w najbardziej niebezpiecznym miejscu – w sobie. Transformacyjna obietnica nie jest natychmiast dostarczana. Buduje się jak most, a każdy krok jest testem. Najpierw przychodzi akceptacja prawdy, potem odwagę jej wsparcia, a na koniec pełną dostawę do tego, czego nie można kontrolować. I jest dokładnie w tym ostatnim kroku, że większość odwrotu, ponieważ tutaj jest wszystko, co jest fałszywe, ale także wszystko, co wydawało się bezpieczne. Paradoks jest taki, że po przegraniu wygrywasz. Podczas poddania się jesteś wzniesiony. Kiedy umrzesz, budzisz się. Dlatego tak niewiele ukończy skrzyżowanie. Nie dlatego, że brakuje im zdolności lub zasług, ale dlatego, że umysł obawia się tego, czego nie może zrozumieć. Ale dusza, dusza wie. Pamięta chwilę, w której opuściła pochodzenie i obiecała wrócić, bez względu na to, jak długo trwa. A kiedy czujesz, nawet jeśli przez chwilę powrót jest blisko, cały czas życia obraca się wokół tego punktu.
Ten powrót.
Co jeśli powiem ci, że wszystkie znaki są już przed tobą teraz? Czego nic nie należy szukać? Dlaczego kod jest już zapisany na twoją istotę? Jeśli ta obietnica rezonuje z tobą, dzieje się tak, ponieważ pierwsza pieczęć została już złamana. A kiedy tak się dzieje, nie ma drogi powrotnej. Stąd zaczynają się 7 kroków ujawnionych przez strażników. I każdy z nich zabierze go głębiej w serce ostatniego fragmentu. Pierwszym krokiem jest subtelne przebudzenie. Nie ma grzmotu ani wielkich znaków. Jest to prawie niezauważalne jak niewielkie wysiedlenie w powietrzu.
Wygląd kogoś nieznanego, który przecina go od wewnątrz, marzenie, które utrzymuje się w pamięci nawet po kilku dniach. Tutaj zaczynasz kwestionować, co kiedyś wydawało się absolutne, a małe prawdy zaczynają cofać jak dym. Ta dekonstrukcja nie jest wygodna, ale jest konieczna, ponieważ to, co znajduje się poniżej, wymaga usunięcia podłogi pod stopami. Co, jeśli to był dopiero początek? Drugim krokiem jest ukryte tak samo ukryte. Może to przejść poprzez słowa, które wydają się powszechne dla wszystkich, ale dla ciebie brzmi jak tajny kod. Wyrażenie, dźwięk, powtarzająca się synchroniczność częściej niż pozwoliłaby to przypadek. To tak, jakby wszechświat szepcze coś dla ciebie, testując twoją uwagę i gotowość do słuchania. Tutaj największym niebezpieczeństwem jest ignorowanie, udawanie, że nie zdaję sobie sprawy, próbując wrócić do rutyny, jakby nic się nie wydarzyło. Ale jest coś jeszcze głębszego, co musisz wiedzieć. Po usłyszeniu wezwania echem, echem przed. Trzecim krokiem jest lustro duszy. W nim wszystko, co próbowałeś ukryć przed sobą, powraca z pomnożeniem. Stare bóle, żal i obawy przedstawiają się, aby nie karać go, ale do zintegrowania. Jest to moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że nie ma sposobu, aby przekroczyć ostatni fragment, niosąc maski. To uczucie jest naga w obliczu siły, która zna każdy twój szczegół, a jednak go nie potępia. Wyzwanie nie jest uniknięcie tego odbicia, ponieważ jest to klucz, który odblokowuje następne drzwi. Czwarty krok to upadek czasu. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że przeszłość, teraźniejszość i przyszłość nie są oddzielone, jak wierzyłeś. Wspomnienia, które wyglądały na stare, znów żyją i pojawiają się spojrzenie na niepewne wydarzenia, gdy pojawiają się wczesne wspomnienia. Tutaj logika liniowa umysłu zaczyna się rozpadać i znajduje się w tej przestrzeni między tym, co było, a tym, co portal zaczyna się tworzyć. Przygotuj się, ponieważ następny etap zmienia wszystko. Piąty etap to spotkanie z opiekunem. Niekoniecznie jest to postać fizyczna. Może to być obecność, energia, wygląd, który ją przecina i mierzy twoją odwagę. Ten opiekun nie uniemożliwia fragmentu, ale sprawdź, czy nosisz coś, czego nie możesz przekroczyć. Duma, przywiązanie, iluzja. Wiele się tutaj wierząc, że zostali odrzucani, kiedy zostali zaproszeni do powrotu, aby uwolnić wagę, którą nadal nalegają. Strażnik nie ocenia. Otwiera tylko drzwi do tych, którzy są wystarczająco pustymi, aby przejść. Szósty etap to skrzyżowanie pustki. Nie ma tu żadnych krajobrazów, twarzy, żadnych dźwięków. To śmierć wszystkiego, co jest znane. Umysł krzyczy. Próbuje przywiązać do jakiegokolwiek odniesienia, ale nic nie znajduje. To w tej absolutnej ciszy dusza zaczyna słyszeć swój oryginalny głos, ten, który zawsze tam był, ale utopił go hałas. Ten krok jest obawiany, ponieważ wydaje się to koniec, ale w 1900 W rzeczywistości jest to prawdziwy początek. W tym momencie wielu ma ochotę dzielić się tym, co żyli, ponieważ ciężar ciszy jest zbyt wielki, aby można go było nosić sam. Siódmy i ostatni krok to powrót z płomieniem. Po przekroczeniu pustki wracasz na świat, ale nie jest to już takie samo. Wygląd zmienia się, zmienia się obecność. Nawet powietrze wydaje się inne. Nosisz w sobie płomień, którego nie wychodzisz, a prosta bliskość innych budzi coś, czego możesz nie zrozumieć. Nie ma już wyszukiwania, ponieważ stałeś się tym, czego szukałeś. A jednak wiesz, że cykl się nie kończy. Teraz twoja kolej, aby zachować, chronić i przekazywać tę wiedzę, tak jak to zrobiłeś. Być może po usłyszeniu podczas ostatniego przepustki poczułeś węzeł w gardle lub niewytłumaczalną wagę na klatce piersiowej. Dzieje się tak, ponieważ ta podróż nie jest tylko wykonana z światła. Przekracza ciemność, której nauczyłeś się unikać. Za każdym razem, gdy czułeś się samotnie, źle zrozumiany, wysiedlony, nie były to oznaki, że coś z tobą było nie tak. Byli cichymi przypomnieniami, że ich dusza nie należy całkowicie do tego świata, ponieważ jest w tranzycie. Właśnie to uczucie nieczęściowego ujawnia, że zbliżasz się do ostatniego kroku. Wielu spędza życie, próbując wypełnić pustkę rzeczami, ludźmi lub osiągnięciami, wierząc, że jest on wadą. Ale pustka nie jest wadą. To znak przestrzeni, który musi pozostać wolny, aby przejście się wydarzyło. Bez niego nie byłoby miejsca na nowe światło. Zrozumienie, że jest to wyzwalające, ponieważ przekształca samotność w przygotowanie, ciszę w słuchanie i otwieranie straty na coś większego. Wszystkie bóle, które żyłeś, nie były karą, ale przypomnienia. Te noce płakałeś bez zrozumienia, dlaczego dni, w których czułeś się niewidoczny, nawet otoczony ludźmi, były to małe pęknięcia w zasłonie. Właśnie wtedy, gdy prawda próbowała cię znaleźć. I chociaż każde z tych doświadczeń bolało, wszyscy wyrównują się jako gwiazdy, tworząc konstelację ścieżki, która ją tu przyniosła. Dlatego patrząc wstecz po przejściu, wydaje się, że nic nie było na próżno. Ostatni fragment nie usuwa tego, co mieszkałeś. Uchodźcy. Trauma nie znika, ale traci moc, aby określić, kim jesteś. Wina nie jest już ciężarem, ale kompasem, który pokazuje, gdzie musisz się pogodzić. Strach nie jest już więzieniem, ale mistrzem, który uczył, gdzie trzeba się rozwijać. Ta integracja jest prawdziwym cudem. Uświadomienie sobie, że nic nie było przeciwko tobie, ale wszystko było w służbie twojego powrotu. I nadchodzi kluczowy punkt. Nie tylko dla siebie nie przekraczasz. Po powrocie jego wzrok, jego obecność, a nawet cisza stają się portalem dla innych. Ludzie wokół ciebie zaczną coś odczuwać, nie rozumiejąc co, jakby było w tobie pamięć, nie wiedzą, jak to nazwać. Jest to naturalny efekt tych, którzy niosą płomień. Dlatego dzielenie się swoim doświadczeniem, nawet w fragmentach, może być iskrą, która budzi kolejną śpiącą duszę.
Jeśli w pewnym momencie czujesz, że tak się stało z tobą, zostaw sygnał, komentarz, szlak, aby inni mogli go znaleźć w ciemności. Integracja nie oznacza powrotu do tego, co było wcześniej, ale stworzenie czegoś nowego z tego, co się stało. Nie będziesz już tą samą osobą, która rozpoczęła podróż, i musisz pozwolić światu otaczające cię reorganizację tej nowej wersji. Relacje mogą się zmieniać, ścieżki mogą się zamknąć, nieoczekiwane drzwi mogą się otworzyć. A w tym wszystkim jedyną stałą będzie cicha pewność, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinna być. Nieważne, nieporęczne straty. Wszystko to staje się częścią twojej siły. A kiedy zobaczysz siebie pod tym nowym światłem, zdajesz sobie sprawę, że nie ma upadku, który nie może stać się lotem. Nie ma cienia, który nie może ujawnić nowego wejścia. I nie ma innego celu niż narodziny. Integracja jest w tle potwierdzenie, że ostatni fragment był kolejnym krokiem do czegoś nieskończenie większego. Przyszedłeś tutaj, przekraczając nie tylko słowa, ale portale, które cicho otworzyły się w 2009. Tobie. Być może odczuwało chwilę dyskomfortu, być może widać w obliczu wspomnień, które wolałyby zapomnieć, ale nadal pozostało. To samo w sobie jest już znakiem. Dla ostatniego fragmentu nie oferuje tym, którzy słyszą tylko z ciekawości, ujawnia się tym, którzy są gotowi do przekształcenia. A teraz, po przybyciu pod koniec tej podróży, możesz zdać sobie sprawę, że nic, co powiedziano, nie jest naprawdę nowe. Po prostu zostało zapamiętane. Przekroczenie tego progu oznacza zrozumienie, że nigdy nie byłeś sam. Nawet w dni, w których wydawało się, że zginęło, istniała niewidzialna sieć wspierająca każdy krok, prowadząc ją do tej pory. Ta sieć nie jest wykonana z przewodów, ale dusz, które idą u twojej strony. Niektóre widoczne, niektóre nie. Robimy całą część tego samego ruchu, cichą falę, która zabiera nas z powrotem do źródła. To właśnie w tym uniwersalnym przynależności prawdziwy pokój żyje. Świat wokół ciebie pozostanie taki sam, ale nie. Ulice, głosy, te same rozmowy. Wszyscy będą nosić nowe znaczenie, ponieważ ich oczy nie widzą już tak jak wcześniej. W szczegółach będzie więcej piękna, a więcej współczucia na spotkaniach, a nawet ból, kiedy nadejdzie, zostanie przyjęty z innym zrozumieniem, bo będziesz wiedział, że jest to kolejna fala w nieskończonym oceanie, która teraz rozpoznaje jako dom. I tak, płomień, który nosisz, nie będzie dla ciebie trzymany, ale używany do oświetlania ścieżki innych. Może bez słowa, być może bez widocznych gestów, ale z prostą obecnością.
Tych, którzy już się skrzyżowali. Prawdziwą misją tych, którzy wracają z ostatniego przepustki, jest bycie mostem, nawet gdy nikt nie wie, że ją przekraczają. I właśnie w tej dyskretnej ciszy wykonano największą pracę. Pamiętaj jednak, to nie koniec, nawet decydujący moment. To tylko potwierdzenie, że ścieżka trwa, zawsze głębsza, zawsze szeroka. Wszechświat jest nieskończonym korytarzem drzwi, a każde przejście ujawnia nie miejsce, ale nowy początek. Dzisiaj nosisz klucz. Jutro ten klucz otworzy coś, czego nawet teraz nie może sobie wyobrazić. Być może gdy czytasz te słowa, czujesz światła wibracje w ciele, dreszcz, który nie jest wyjaśniony temperaturą, poczucie, że coś się wydarzy. To nie jest wyobraźnia. Jest to tak zwane odnowienie, przygotowując go do kroku, który będzie wymagał jeszcze większej odwagi i dostawy. Ostatni fragment, o którym tu rozmawiamy, może nie być ostatni. To może być tylko pierwsza z wielu, którą twoja dusza nadal chce przekroczyć. Dlatego pozostań czujny. Znaki nie kończą się, gdy historia się kończy. Nasilają się. I w momencie, gdy najmniej się spodziewasz, następny portal pojawi się przed tobą, zapraszając cię poniżej. Kiedy tak się dzieje, pamiętaj o tym momencie. Pamiętaj, że zostałeś już przetestowany i znalazłeś iskrę, która żyje w tobie. Reszta zostanie ujawniona, gdy następny płomień się rozjaśni.